arhn dot E U.
Na początku była ciemność. Potem w ciemności pojawiła się mana. Tymi kultowymi słowami wita nas Populous Początek, nazwany dość przewrotnie, bo w rzeczywistości jest trzecią częścią serii zapoczątkowanej przez zespół z Bullfrog. Cykl ten był dla gier niezwykle ważny, bo dał życie całkowicie nowemu gatunkowi, God-Simom, podkategorii strategii symulacyjnych, w których kierując nadnaturalnym bohaterem, a czasem nawet samym stwórcą, wpływamy na losy świata i jego mieszkańców. Centralna postać Populous The Beginning to szamanka nienazwanego plemienia. Jej przeznaczeniem jest stać się omnipotentnym bóstwem. Na drodze do chwały stoją jednak trzy wrogie plemiona zamieszkujące kolejne planety Układu Słonecznego. Jedynym sposobem na niebowstąpienie jest wojna. Początek był pierwszą grą serii stworzoną bez udziału Petera Molyneux, głównego autora Populusa, i diametralnie różni się od poprzednich części cyklu, czym w okolicach premiery zniechęcił fanów oryginału. Po pierwsze, nie jest typowym symulatorem. Po drugie, nie kierujemy już niesprecyzowanym bytem. Gra zaczyna się dość skromnie. Posiadamy dostęp do pojedynczych budowli i zaklęć, a nasi wrogowie mają przewagę liczebną. Na szczęście z pomocą przychodzą mistyczne kamienne posągi i totemy. Modląc się przy nich, zyskujemy przychylność bóstw i zdobywamy potrzebne wsparcie w postaci jednorazowych zaklęć. Naszym głównym celem jest zgładzenie wrogich szamanek i ich wiernych, ale nie obejdzie się również bez odrobiny podstępu. Wkradając się do skarbnic, będziemy wykradać tajemną wiedzę wrogów, zdobywając w ten sposób schematy nowych budynków oraz opanowując arkana tajemnej magii. Ciekawie rozwiązano kwestię surowców. Ich ilość nie wyświetla się na ekranie. Głównym budulcem jest drewno, które nasi pobratymcy będą na bieżąco pozyskiwać z niedalekich drzew. Nowych mieszkańców zdobywamy, budując domy i zapraszając postaci do ich zamieszkania. Szamańską moc czerpiemy z many generowanej przez wiarę naszych zwolenników. Ta również nie ma prostej wartości liczbowej. Jej wykorzystaniem kierują pomysłowe paski ładowania zaklęć. Każdy z czarów ma odpowiednią ilość użyć, które regenerują się automatycznie wraz z upływem czasu. Sami decydujemy o tym, które zaklęcia ładować w danym momencie. Im mniej ładowanych zdolności, tym szybciej zregenerują się ich użycia. W momencie premiery gry w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku największe wrażenie robił zaawansowany system graficzny. Rozgrywka toczy się na kuli przedstawiającej planetę, na której aktualnie się znajdujemy. Wszystkie obiekty renderowane są w pełnym trójwymiarze, bohaterowie za to reprezentowani są przez dwuwymiarowe sprite'y, dzięki czemu na ekranie wyświetlić można nawet setki postaci bez zbytniego obciążenia systemu. Najbardziej imponującym był system deformowania terenu.
Magiczne tornada rozrywały budynki na strzępy. Pewne zaklęcia potrafiły wyrównywać teren lub formować wzniesienia służące do przekraczania rzek. Gra pozwalała nawet tworzyć gigantyczne wulkany wyrastające z ziemi i niszczące całe wioski. Mechanizm ten robi wrażenie nawet dziś, zresztą sami przyznajcie, nie chcielibyście się tak pobawić? Nasi podopieczni również potrafią o siebie zadbać. Jeśli nie wydamy im rozkazu, sami zadecydują o tym, czym powinni się w danym momencie zająć. Na przykład pomóc przy rozbudowie domu, czy przespacerować się w kierunku kręgu odrodzenia. Budując im koszary, zmienimy ich w śmiałków, sprawnie broniących naszych granic lub siłą plądrujących wioski wroga. Szczególnie przydatni są kapłani wytwarzani w świątyni. Ci, choć słabi pod względem bojowym, potrafią przekabacić na naszą stronę wrogich wojowników. Sprytnie podstawiony kapłan może w pojedynkę przemienić całe plemię i niczym rak zeżreć mieścinę oponentów. Gra została wydana w polskiej wersji językowej, ale ta edycja jest dziś niemal niedostępna. Szkoda, bo idealnie oddawała klimat oryginału, a wstawki filmowe dostały nawet polski dubbing. Alternatywą może być chociażby angielska wersja gry z usługi G O G kropka com, ale co jest częstą przypadłością gier tamtej epoki, ma spore problemy z uruchomieniem się na współczesnych komputerach. Jeśli jednak uda wam się do niej dobrać, zachęcam do spróbowania swoich sił w starciu o nieśmiertelność.